Oczywiście szybki, żeby nie było. Gdzie dalej? To jest, tutaj jest już pięść.
Dlaczego wszystko muszę robić sam? Czas umierać, żołnierzyki.
No właśnie. Weź to tam. Nawet trzeba się tych wieżyczek właśnie pozbyć. Jedna. I druga. I teraz... A, pięść już leży.
Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Gdzie jest ta Quarianka?
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Na chuj nam on teraz. Pozwól mi go zajebać.
Poczekaj.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Quarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
<laughs>
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie. Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Powiedz gdzie. Natychmiast.
Natychmiast.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce, obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
Łożesz.
Co ty wyrabiasz?
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał. Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Nie strzelamy do nieuzbrojonych jeńców.
<laughs>
Ile osób przez niego zdechło? Zasłużył sobie. Zresztą mamy inne zmartwienia.
Jeśli zaraz nie ruszymy, Quarianka zginie.
Dobra, ale to nie wszystko. Jakby to i jeszcze to. No czas jeszcze ten czas się zawsze mam cztery minuty, żeby uratować Quariankę. Ale to też sobie weźmiemy. Wszystko, wszystko zebrane. Biegniemy. Ach, kurde, kolejni. Mam cztery minuty, żeby uratować Quariankę. Jeden. Dobra, ci padli. Garrus trochę oberwał.
Się robi.
Cholera, no.
Napadli. Biegniemy szybko. Trzeba Quariankę uratować. Mam w ogóle jeden granat. Leczymy Garrusa. I tutaj. Biegniemy. Czy zdążymy? Tak jest, zdążyliśmy.
Przyniosłaś?
Gdzie jest handlarz cieni? Gdzie pięść?
Przyjdą. Gdzie jest dowód?
Chrzan się. Umowa nieważna.
Wow! No i właśnie nam kurde przegrzali. Fuck. Dobra, zmienię sobie na pistolet. A, Jezu.
Gotowy.
No zginżesz. Ech, przegrzał mi się.
Robi się!
No, leży, udało się.
Pięść mnie wystawił. Wiedziałam, że nie można mu ufać.
Nie oberwałaś?
Potrafię dbać o siebie.
Zapaliłem sobie światło.
Nie, żebym nie była wdzięczna za pomoc. Kim jesteś?
Talizoran Raja.
Nazywam się Shepard. Szukam dowodu na to, że Saren jest zdrajcą.
A więc będę mogła się zrewanżować. Musimy pójść w jakieś bezpieczne miejsce.
Moglibyśmy ją zabrać do ambasady ludzi. Ambasador chciałby to pewnie zobaczyć.
Idziemy.
Nie ułatwiasz mi życia, Shepard. Strzelaniny na okręgach, szturm na norę chory. Wiesz ile... Kto to jest? Quarianka? Co wy kombinujecie, Shepard?
Dobra, moment, ja muszę tu przerwać na chwilę nagrywanie. I już wracamy.
Poprawię panu humor, ambasadorze. Ona ma informacje, które łączą Sarena z getami.
Doprawdy? Chyba lepiej będzie zacząć od początku, panno.
Nazywam się Tali. Tali Zora Naraya.
Nie ma tu wielu Quarian. Dlaczego opuściła pani flotyllę?
Odbywałam moją pielgrzymkę. Rytuał wejścia w dorosłość.
Powiedz nam, co znalazłaś.
Podczas podróży zaczęły do mnie docierać informacje na temat getów. Dotąd nigdy nie zapuszczały się poza obszar mgławicy. Chciałam to sprawdzić. Wytropiłam patrol na jednej z niezamieszkanych planet. Zaczekałam, aż jeden z getów się oddali od reszty. Obezwładniłam go i wydobyłam rdzeń pamięci.
Myślałem, że rdzenie pamięci getów mają system autodestrukcji włączany w momencie śmierci. Taki mechanizm obronny.
To prawda?
Jak udało ci się ocalić rdzeń pamięci?
To mój lud stworzył gety. Przy odrobinie wiedzy i całej masie szczęścia można czasami ocalić trochę danych. Większość danych przepadła, ale udało mi się uratować część plików dźwiękowych.
No da, zapuszczaj bita.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas do odnalezienia kanału.
Ten głos. To Saren! Mamy dowód, że skurwiel stał za tym atakiem.
Saren się nie wykręci.
Mamy go.
Zaraz, jest coś jeszcze. Saren nie działał sam.
Eden Prime to ogromny sukces. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
The Reapers.
Nie rozpoznaję drugiego głosu, tego mówiącego o żniwiarzach.
Oni są jakąś nieznaną rasą obcych?
Co to za inni?
Według banków danych żniwiarze byli hiperzaawansowaną rasą maszyn istniejącą pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Żniwiarze całkowicie wytępili protean, a następnie zniknęli. Tak przynajmniej uważają gety.
Nie za bardzo chce mi się w to wierzyć.
Wizja na Eden Prime. Teraz ją rozumiem.
Powiedzmy.
Zobaczyłem protean wyżynanych przez żniwiarzy.
Gety wielbią te istoty jak bogów, szczyt nieorganicznego życia i wierzą, że Saren umie ich sprowadzić.
Och, Rada będzie po prostu skakać z radości.
Na pewno.
Żniwiarze stanowią zagrożenie dla każdego żywego gatunku. Musimy im o tym powiedzieć.
Nieważne, co pomyślą o reszcie przekazu. Mamy na taśmie, że Saren jest zdrajcą.
Kapitan ma rację. Musimy natychmiast pokazać to Radzie.
A co z nią? Z Quarianką?
Nazywam się Tali. Poznaliśmy się już, komandorze. Wiesz, do czego...
A co z twoją podróżą?
Zdawało mi się, że pielgrzymujesz.
Pielgrzymka ma dowieść, że możemy działać dla dobra ogółu. Co o mnie pomyślą, jeśli to wszystko zignoruję? Saren stanowi zagrożenie dla całej galaktyki. Moja pielgrzymka może zaczekać.
Skorzystam z wszelkiej dostępnej pomocy.
Dziękuję. Nie będziesz żałować.
Razem z Andersonem pójdziemy zorganizować audiencję u Rady. Przygotujcie się i dołączcie do nas w wieży.
No dobra, to tym razem weźmiemy sobie Garrusa i weźmiemy Quariankę, czyli Tali naszą. Czyli zostaje tam jeszcze jedna postać, którą musimy zwerbować. Akceptujemy oddział. Mamy kolejny poziom, więc czas na trochę rozrywki. Mm. Zdrowie by się przydało rozwinąć. Ile? Trzy punkty, więc oba. O, mamy przypływ adrenaliny, świetnie. Co on w ogóle daje? A, tutaj akurat skok adrenaliny skraca czas odnawiania się naszych talentów. Czas ładowania sto dwadzieścia sekund, koszt celności trzydzieści procent. No, całkiem nieźle. Dobra, Garrus, ty też masz dwa punkty. To ja bym odblokował elektronikę już, ale to jeszcze trochę potrwa. Yy, yy, szkolenie i karabiny snajperskie, dobra. To pójdziemy ci dwa w karabin szturmowy. Pani Tali. Pani Tali jest bardzo mądra, więc na pewno Pani Tali korzysta z pistoletów niby. Hmm. To jest trochę takie inne. Dwa w deszyfrację, dwa w elektronikę. Yy, Meister Quarian, jak to, jakby to nie brzmiało. Yy, trochę w pistolety. Dwa w pancerz. I jeszcze raz elektronikę. Czyli mamy u niej odblokowaną redukcję. Okej. Powiem, że my kurczę też dla każdego obcego musimy, wiecie, osobny pancerz, to jest w ogóle straszne. Ale ta gra to jest jakby prawdziwy R P G. Tylko że w kosmosie. Nowy program. R P G w kosmosie.
Przepraszam, komandor Shepard?
O. Tak, co jest?
Nazywam się Samesh Bhatia. Proszę mi wybaczyć, ale mam sprawę, z którą nie miałem do kogo się zwrócić.
Jasne, że pomogę.
Nie ma problemu. Co mogę dla pana zrobić?
Moja żona była żołnierzem, służyła w dwieście dwunastce na Eden Prime.
Tak, która zginęła.
Wystosowałem prośbę, by ciało mojej żony zostało mi zwrócone, jednak wojsko mi odmówiło.
Dlaczego odmówili pańskiej prośbie? Musi istnieć jakiś powód.
Nie wiem. Powiedzieli tylko, że nie mogą mi zwrócić ciała żony.
Nie ma powodu, dla którego ciało pańskiej żony miałoby być przetrzymywane w ten sposób. Proszę tutaj zaczekać.
Człowiek zajmujący się moją sprawą to pan Bosker. Ostatnio widziałem go w ekskluzywnym barze, tam. Dziękuję za poświęcony mi czas. Chcę tylko, by moja żona miała stosowny pogrzeb i szacunek, na który zasługuje.
Spoko. Pomożemy mu. Ech, wiem, jak to jest ze zmarłymi, niestety. Nie będę się zagłębiał w ten temat.
Zapis dokonany. Tu jest jeszcze ktoś. No. Egzekutor Palin. A my pójdziemy najpierw tutaj. Siema.
Wielkie nieba, komandor Shepard.
No, wielkie niebiosa, kurde.
Wasze czyny zrobiły olbrzymie wrażenie na korpusie dyplomatycznym. I na mnie może mógłbym w czymś pomóc.
A tak. Pewien człowiek, Samesh Bhatia, nie może odzyskać zwłok żony.
Ach, pan Bhatia. Dobry człowiek, ale ostatnio nie ma lekko. Chciałbym móc jakoś mu pomóc. Samesh Bhatia już zapewne opowiedział, że szeregowiec Nirali Bhatia zginęła na Eden Prime. Badamy dokładnie jej ciało. Ma obrażenia, które nie pasują do żadnej znanej nam broni.
Czyżby jej zwłoki zostały niebezpiecznie skażone?
Nie, komandorze. Mogę tylko powiedzieć, że jej ciało jest dla przymierza niezwykle cenne. Tak, dzięki testom lepiej poznamy uzbrojenie getów i będziemy mogli skuteczniej się bronić. Nie chcę nikogo urazić, ale szeregowiec Bhatia może teraz ocalić więcej ludzi, niż gdy żyła.
Ajajaj.
Rozumiem, co próbuje pan osiągnąć, ale przetrzymywanie zwłok nie jest w porządku.
Komandorze, akurat wy powinniście doskonale wiedzieć, że trzeba czasem coś poświęcić, aby uchronić ludzkość.
Myśl pan, no.
I właśnie o to chodzi. Jesteśmy ludźmi. Nie zapominajmy o tym. Nigdy.
Wygraliście, komandorze. Panu Bhati potrafiłem odmówić, ale nie zamierzam sprzeciwiać się wam. Nie chcę kłopotów. Proszę przekazać Sameszowi, że przetransportujemy ciało na ziemię. Zajmę się tym osobiście.
No i świetnie. Plus ile? Chyba. Nie, nie, nie zwróciłem uwagi, ile do idealisty.
To miejsce jest jakieś dziwne, szkoda.
<laughs> Nie wierz plotkom. Czego chcesz?
No.
O, komandorze, jak mogę pomóc?
Wow. <laughs>
Co możesz mi powiedzieć o metresie Asari?
Ja, e, no cóż, to Asari, pracująca tu jako, e, to znaczy pomaga ludziom w różnych sprawach.
Nigdy jej nie spotkałeś, prawda?
Ja, nie, nie, nigdy.
Nieźle.
Nie stać mnie. Sama rozmowa kosztowałaby mnie półroczny żołd.
W porządku, szeregowy. Powiedzcie mi tylko, gdzie ją znaleźć.
E, jasne, po drugiej stronie mostu prowadzącego od ambasad.
No dobra, czyli nic takiego ważnego nam nie powiedział. Coś tutaj jeszcze jest do obgadania?
Witam, komandorze. Podać coś?
Czemu nie?
A co masz?
Głównie informacje, na przykład o kilku najciekawszych miejscach w okolicy.
Nie, to mnie nie interesi.
Żegnam.
Na razie, komandorze.
Nie, nara, nara.
Miłego dnia.
Coś tu jest? O! Proszę, to jest chyba ten, którego nigdy nie mogłem znaleźć. No, dzięki. Ostatni. No ja tutaj tu nigdy nie pomyślałem, żeby zajrzeć. Jakiś ja tępy.
Chodźmy tu, może tutaj do jeszcze egzekutora sobie odwiedzimy. O, tam coś jest ciekawego.
Komandorze Shepard, nie spodziewałem się was tu spotkać. Udina was przysłał?
Jestem tu prywatnie. Szukam informacji.
Wy, ludzie, zawsze jesteście tacy ciekawscy. Zawsze wsadzacie nos w sprawy innych. Tak to się mówi. Nieważne. Zapomnijcie, że pytałem. Potrzebujecie czegoś, komandorze?
Mm. A, dobra, nic nie ma.
Pójdę już.
Do widzenia, komandorze.
Do widzenia. Zobaczenia. Tutaj coś mamy, jest łatwa deszyfracja, więc sobie... Możemy też oczywiście skorzystać, jak mamy odpowiednią ilość mediżelu. Do dwadzieścia pięć na łatwą deszyfrację, ale spróbuję sam. Cyk, gotowe. O, jak muzyka się włączyła. Następująca wiadomość została przekazana z nieznanego adresu do wielu odbiorców w ekstranecie. Dalsze monitorowanie sytuacji uznaje się za wskazane. Bracie biotyku, wybrano właśnie ciebie, abyś otrzymał tę wiadomość ze względu na naszą wspólną ciężką sytuację. Niewielu nas rozumie, jeszcze mniej nas toleruje. Musimy trzymać się razem, musimy razem zbudować nowy świat. Pójdź z nami. Dołącz do nas w gromadzie Hawkin Eta. Tylko jako jedno ciało będziemy mogli naprawić yy, krzywdy wyrządzone naszemu rodzajowi. Ciekawe. Jak? Hawking Eta. Hmm. Interesujące, on nam się pojawi jakiś... Aha, to jest na dole. No ale jaka muzyka się tam włącza, nie? Jakieś takie przerażające, że coś złego się zaraz stanie. Ugh. Dobra, chodźmy na dół.
Witam w prezydium.
Witam ponownie, komandorze. Są jakieś wieści?
Tak.
Przypomniałem panu Boskerowi, o co walczymy. Pańska żona zostanie przetransportowana do domu.
Dziękuję. Wracam zatem do domu, by wszystko przygotować. Może teraz odzyskam spokój. Dziękuję raz jeszcze. Do widzenia, komandorze.
No na razie. Miło było pomóc. Plus sto dwadzieścia do doświadczenia. Miło. No co? Skorzystamy z szybkiej kolejki, polecimy do wieży Cytadeli i to będzie na tyle, jeżeli chodzi o, o to nagranie. To nie tak mi się wydaje.
No i jesteśmy na miejscu. O! Aha, tutaj w tą stronę, dobra. No i po rękę mamy Garrusa i jest Gites. Siema.
Daj spokój. Udina właśnie przedstawia Radzie dowody Quarianki.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
No i co teraz?
Chcieliście dowodu? Oto on.
Dowody są niezbite, ambasadorze. Saren zostanie pozbawiony statusu widma i uczynimy co w naszej mocy, by odpowiedział za swoje zbrodnie.
Poznaję drugi głos. Osobę, która mówi do Sarena. To matka Benezja.
Kim, kto to?
Kim ona jest?
Matki to potężne asari, które wkroczyły w ostatni etap swojego życia. Służą mojemu ludowi jako mentorzy i przewodnicy. Ich wiedza jest bezcenna. Matka Benezja jest potężną biotyczką. Ma wielu zwolenników. Będzie znaczącym sprzymierzeńcem Sarena.
Bardziej interesują mnie żniwiarze. Co o nich wiemy?
Tylko to, co wyciągnięto z rdzeni pamięci getów. Żniwiarze byli starożytną rasą maszyn, która unicestwiła Protean. Później zniknęli.
Gety wierzą, że żniwiarze są bogami, a Saren jest prorokiem wieszczącym ich przybycie.
Uważamy, że kanał jest kluczem do ich powrotu. Saren go szuka i dlatego właśnie zaatakował Eden Prime.
Czy my w ogóle wiemy, czym jest ten kanał?
Jeszcze nie.
Saren wierzy, że może sprowadzić żniwiarzy. To wystarczająco zła informacja.
Posłuchajcie własnych słów. Saren chce sprowadzić maszyny, które zniszczyły życie w galaktyce? To niemożliwe. Gdzie udali się żniwiarze? Dlaczego zniknęli? Dlaczego nie ma nawet śladu ich istnienia? Gdyby istnieli naprawdę, znaleźlibyśmy coś.
Próbowałem ostrzec was przed Sarenem. Nie chcieliście mnie słuchać. Nie powtarzajcie tego błędu.
No właśnie.
To nie tak. Udowodniliście, że Saren zdradził Radę. Zgadzamy się, że wykorzystuje gety do odnalezienia kanału. Nie wiemy jednak po co.
Żniwiarze to mit, komandorze. Kłamstwo, pod którym Saren kryje prawdziwe cele. Legenda, którą wykorzystuje, by nagiąć gety do swej woli.
Hmm. Nie może się zrozumieć?
Pięćdziesiąt tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
No i dobrze.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Mściwy Udina.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Nie, nie zrobicie nic?
Ignorujecie nas za każdym razem, kiedy prosimy o pomoc.
Shepard ma rację. Dość mam tej rady i jej pierdolę.
Ambasadorze, istnieje inne wyjście. Sposób, by powstrzymać Sarena, który nie wymaga angażowania armii.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
Udina dostanie swoje widmo, a wy nie będziecie wysyłać żadnej floty na Trawers. Wszyscy będą zadowoleni.
No właśnie. I wszyscy się zgodzili.
Komandor Shepard, wystąp.
No ruszaj się, Shepard. No już poinformowano wszystkich radnych, wszystkich polityków. O kurde, Katrema.
Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
To jest.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Jakieś tropy?
Macie jakiś pomysł, gdzie go znaleźć?
Wszystkie istotne dane przekażemy ambasadorowi Udinie.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii S O C i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Myślałam, że ambasador będzie bardziej wylewny. Nawet ci nie podziękował.
Na razie niewiele zrobiłem. Muszę znaleźć Sarena. Chodźmy.
Tuż za tobą, Shepard.
No i bonus widm. Odblokowany talent szkolenia widma, urok i zastraszanie. Świetnie. Zdamy jeszcze tylko szybko talenty. Mamy dwa widma. Żywotność o pięć. Ło. I mamy jedność. Świetnie. Co daje jedność w ogóle? Przywracam martwych członków oddziału z piętnaście procent i czterdzieści procent tarczy. O, bardzo fajne. E, czemu ja mam zastraszanie? Nie chcę. Samo nam. E, no dobra, nieważne. Mamy zniżki w sklepach. Urok nam wzrósł. Zastraszanie mamy nowy ten. Super. Zdrowie. O, zdrowie odblokujemy. Świetnie. Coraz lepiej nam idzie, naprawdę. Panie Garrus, pan... Mm, co by panu dać? Deszyfracja. Pancerz taktyczny. I zrobimy tak. Pan Natalii. Redukcja. A, damy dwa razy redukcję. Świetnie. No to co, jesteśmy widmami. Z tej pozycji żegnam się z wami. Do następnych odcinków. W kolejnych częściach zapewne będziemy już podróżować po galaktyce. Jeszcze trochę tutaj poszperamy po cytadeli. Wykonamy resztę zadań, które są nam powierzone. I zacznie się w końcu kosmiczna, prawdziwa, kosmicznie kosmiczna rozwałka. Trzymajcie się, do następnych odcinków. Hej!